Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przed chwilą zakończyło się pierwsze spotkanie rundy rewanżowej Ekstraligi Kobiet, w którym Lex Kancelaria Słomniki pokonała Rolnik Głogówek cztery do zera. Jest ze mną trener drużyny gości, pan Stanisław Dyja. Panie trenerze, co może pan powiedzieć o dzisiejszym spotkaniu? No chyba nie jest pan zadowolony z postawy swoich zawodniczek. Czego zabrakło, żeby osiągnąć dobry wynik, taki jaki osiągnęliście w pierwszym spotkaniu u siebie?
Wiedzę o waszym podłożu.
Czyli mówi pan, że ta nawierzchnia przeszkadzała wam, albo inaczej, nie byliście przyzwyczajeni do tego typu nawierzchni, utrudniała wam grę.
No, nie jestem przyzwyczajony w halach grać na lodzie, a tu tak wyglądało jakby na lodzie, no ale trudno, uczymy się. Byliśmy u was pierwszy raz, na następny raz na pewno przyjadą w innym obuwiu.
A czy oprócz tego aspektu, może tak powiem, poza piłkarskiego zabrakło coś samej takiej techniki, taktyki gry?
Nie no, złożyło się tak, jak się złożyło. Problematyczny dla mnie rzut wolny, z którego yy, Słomniki złapały gola i musieliśmy się otworzyć. Zresztą pierwsza połowa to było widać, jak graliśmy. Myśmy chcieli kontrę, a dostaliśmy trzy następne gole z kontry. Naturalna rzecz, także nie jestem załamany postawą zespołu. To jest tylko liga, zobaczymy, jak będzie w ćwierćfinałach.
Czy właśnie y, pańska taktyka pan, pańskiego zespołu, która polega na cofnięciu się, wynika z tego, z tych wyników, które osiągała ostatnio drużyna Lex Kancelarii dwa jeden z U J-em, robiło wrażenie, czy po prostu już od dawna planowaliście, że tak wyjdziecie na to spotkanie, czekając na nasz błąd, błąd rywala?
Nie no, ja znam większość tych dziewcząt, one nie są dzisiaj pierwszy raz, więc wiem, jak grają i w większości na boiskach gospodarzy jako goście gramy w ten sposób. Natomiast u siebie, no to inaczej, ale my mamy swoją halę, tak one znają tą halę, tak my znamy swoją. Tak jak mówię, no dla mnie największym zaskoczeniem, że nie potrafiły utrzymać równowagi i każda akcja, cokolwiek niecelne podanie kończyło się, że piłka wychodziła na aut. Nie widziałem, że jest taka nawierzchnia i jako my, jako kierownictwo, jako trenerzy, to myśmy zapieprzyli, że nie miały odpowiedniego obuwia.
A co pan może powiedzieć o tegorocznych rozgrywkach ligowych? Na pewno są bardziej wyrównane niż zeszłoroczne. Tabela jest bardziej spłaszczona. W co wy celujecie i w jakiej drużynach upatrujecie faworyta naszej grupy?
Nie no, faworytem jest zdecydowanie Kraków, no to nikt nie będzie mówił, że jest inaczej, mają najlepsze dziewczyny yy, i przede wszystkim one mają dorosłe dziewczyny. Jak pan widział, u mnie dzisiaj grało trzy dziewczyny starsze, a reszta wszystko młodzieżowcy. My jesteśmy klubem z miasteczka pięciotysięcznego, gdzie ja wychowuję te dziewczyny od dwudziestu lat i, i nie mam tutaj żadnych obcych nabytków i zupełnie inaczej do tego podchodzę niż podchodzą do tego w Krakowie, no ale też nie czarujmy się, nie wiem ile Kraków dzisiaj liczy, siedemset czy osiemset czy dziewięćset tysięcy, no to kpiną jest, że przegrywają z pięciotysięcznym miasteczkiem, także oni są głównym faworytem. No co się zrobiło? Na pewno jest cztery drużyny bardziej wyrównane.
To jest prawda, bo zarówno R O W, który też jest oparty na moich zawodniczkach, które poszły tam, Sobkowicz, Łuczak, czy, czy wyście stworzyli bardzo fajną drużynę. No jest jakaś tam czwórka. Nie jestem w stanie panu odpowiedzieć, czy jesteśmy tak mocno jak tamtego roku, że trzy drużyny z południa było w Final Four. Zobaczymy, no trudno mi jest cokolwiek odpowiedzieć. Dzisiejsza liga, tak ta grupa jak i północna jest bardzo wyrównana, nie wiadomo kto zdobędzie pierwsze miejsce, kto ostatnie. I jak tamtego roku graliśmy pod drugie miejsce, bo chcieliśmy grać z Kórnicą w ćwierćfinale o Final Four, to dzisiaj nie wiemy o co grać, bo nie wiem kto tam będzie drugi, czy pierwszy, czy trzeci. No, wiemy, że czwarta drużyna tam będzie słabsza. Natomiast pozostałe, ciężko cokolwiek odpowiedzieć. Nie mam wglądu w drużyny, jak grają, czy to taki jest wzrost, czy może kontuzje w A Z S-ie Poznań powodowały, że jest tam obniżka formy poszczególnych zespołów. Ciężko mi cokolwiek odpowiedzieć. Przyjdzie Final Four, mamy nadzieję, że się tam znajdziemy. Życzymy tego samego wam. Najlepiej byłoby, jakby wszystkie drużyny z południa się znalazły. No bo zobaczymy, co będzie, bo ta reforma może spowodować tak, że nagle się okaże, że w następnym roku może być tylko trzy drużyny na przykład z północy, a dziewięć drużyn z południa, bo pierwsza liga może doprowadzić do takiej sytuacji, bo jak pan wie, są baraże i, i wchodzą wszyscy, że nagle to my się znajdziemy na północy, bo jesteśmy najbardziej na zachód wysunięci, więc nie wiem, jak to po prostu będzie. No zobaczymy, jak będzie. No dzisiaj był bardzo wyrównany mecz, kontry świetne zresztą, trzeba przyznać. To, co zawsze uważam, że w futsalu musi być kontra w trójkę wykonana. Wszystkie trzy kontry bardzo ładne. Mogło być więcej, Madzia moja dużo wybroniła, zresztą wasza bramkarka też bardzo dużo wybroniła, też z pół metra wybroniła. Także ciekawy mecz, zobaczymy, jak będzie dalej.
Dobrze, dziękuję i życzę powodzenia w dalszych grach. Dziękujemy. Drugim moim dzisiejszym gościem jest zawodniczka Lex Kancelarii Słomniki, Mirosława Wypaśniak. Mira, na początek gratuluję Ci wygranej. Chciałem Cię spytać o to, jak o przebieg meczu. Pierwsza połowa bardzo taka senna, powolna. Czy potrzebowałeś się tych kilkunastu minut, aby wrócić do rytmu po tej przerwie świątecznej?
Tak, myślę, że potrzebowali czasu trochę, tak samo przyzwyczaić się do drużyny, bo tak jak przerwa była niemała po świętach, to co my i zrobili, przystosowali się i w drugiej połowie dali, dali odpór.
Tak, w drugiej połowie już widać było, że mieliście, złapaliście ten swój rytm, graliście spokojnie piłką. Zawodniczki z Głogowa zdecydowały się od początku cofnąć, grać bardziej defensywnie, musiałyście grać w ataku pozycyjnym. Nie czujecie się jeszcze najlepiej, tak grając piłką, musząc, nie mogąc grać z kontry, tylko bardziej operując na połowie rywalek?
Tak, to jest taka prawda, że najpierw e, grali od obrony, ale my trenujemy i idziemy zawsze do przodu i myślę, że akcje z przodu e, będą lepiej i lepiej z każdym razem.
Y Co, ciągle trenujecie, poprawiacie się, zaczęliście od trzech porażek, teraz trzy wygrane. Jak oceniasz wasze dotychczasowe wyniki w lidze? Jesteś zadowolona? Liczyłaś na więcej? I w co celujecie? Myślicie, że dacie radę powalczyć z U J-em o pierwsze miejsce w grupie?
Myślę, że damy radę powalczyć z każdą drużyną, nie tylko z U J-em i do tego idziemy i, te, i to zrobimy.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Ostatnim moim dzisiejszym gościem tradycyjnie jest trener gospodarzy Miłosz Kocot. Panie trenerze, cztery do zera, co nam może pan powiedział o spotkaniu? No pierwsza połowa trochę taka senna, dopiero w drugiej połowie zawodniczki Lex się obudziły, no i zrobił to, co miał zrobić. Zdobył trzy punkty.
Cieszymy się ze zdobycia trzech punktów. Nie przyszło to nam na pewno łatwo. No, dziewczyny starały się, starały się realizować, no, mieliśmy podobne założenia nawet jak na meczu z U J-em, czy, z, czy w poprzednich wygranych meczach. Grało nam się trudniej, bo bardzo fajnie się drużyna Rolnika ustawiała. Mieli taki pomysł na grę, jak my mieliśmy, jak i my, stąd to wyglądało, wyczekiwanie. No, pierwsza bramka otworzyła trochę spotkanie, udało nam się skontrować i bardzo się z tego cieszymy. No.
Czy taktyka Rolnika polegająca na cofnięciu się zaskoczyła was? Nie jesteście jeszcze przygotowani na tyle dobrze do gry w ataku pozycyjnym, żeby spokojnie móc sobie radzić z tego typu rywalami i tego typu taktyką, którą stosują?
Nie, nie zaskoczyła nas, aczkolwiek zdecydowała o tym, że mecz wyglądał tak, jak wyglądał. Nie byliśmy, nie jesteśmy, dziewczyny nie są jeszcze przygotowane na tyle taktycznie, żeby grać wysokim pressingiem, żeby, żeby niektóre w ataku pozycyjnym, żeby dominować, dominować przeciwnika, a do tego były zmuszone. Uważam, że i tak wypełniły, wypełniły dobrze swoje zadanie, te, te cele, które sobie założyliśmy, bo i w pierwszej połowie miały, miały sytuację i w drugiej połowie już udało się wykorzystać kilka sytuacji. Bardzo dobre uderzenie Julii z rzutu wolnego otworzyło nam ten, nam ten wynik i otworzyło mecz. No i, i ja tu to nie uważam, żeby nas ktokolwiek zaskoczył. Ja po prostu, no tak, tak to wyglądało. No, na, dla nas najbardziej liczy się wynik, a w drugiej kolejności chcielibyśmy cieszyć kibiców dobrą grą, no aczkolwiek, aczkolwiek liczy się ten wynik, więc nie chcieliśmy stracić bramki przede wszystkim.
Zagra, drużyna zagrała na zero z tyłu, ale mimo tego zapytam, bo nie zawsze liczba straconych bramek odpowiada temu, czy trener jest zadowolony z gry defensywnej i właśnie takie jest pytanie. Czy trener jest zadowolony z tej gry defensywnej?
Tak, tak, dziewczyny, dziewczyny robią cały czas postępy w tej grze. E, oczywiście są nadal problemy w pewnych aspektach, no trochę brakowało nam blokowania uderzeń, e, zwłaszcza tych z dystansu, nie podchodziliśmy do przeciwniczek, no na szczęście Ania Król e, wybroniła kilka groźnych strzałów i, no i skończyło się jak się skończyło, ale ogólnie jestem bardzo zadowolony z drużyny, bo, bo robią postępy i, i, no i mam nadzieję, że się uda zrealizować nasz cel.
Po dzisiejszym meczu przeskoczyliśmy Rolnika w tabeli, zajmujemy trzecie miejsce. Czy myśli pan, że drużyna jest w stanie rzucić wyzwanie U J-owi w walce, w walce o pierwsze miejsce w grupie?
W ogóle na to nie patrzę. Naszym celem jest awansować do czwórki i, i to nas cieszy. Jeżeli uda się coś więcej, to będzie cieszyć bardziej, ale, ale my mamy awansować do playoffów yy, i żeby ten cel zrealizować, w każdym meczu będziemy chcieli wychodzić po trzy punkty. Zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi.
Dziękuję, życzę powodzenia dalej. Dziękujemy.